Dzisiaj po raz kolejny na obiektach w Dąbrówce Wielkopolskiej odbywa się powiatowy turniej piłki nożnej dla szkół podstawowych. Dzisiaj w turnieju wystartowało 5 zespołów szkolnych. Zespoły rywalizują systemem każdy z każdym. Mecz trwa 15 minut, a na boisku jednorazowo gra 6 zawodników plus bramkarz. Myślę, że najważniejsza w turnieju piłki nożnej jest zawsze dobra zabawa i wspólna rywalizacja, a taka właśnie dzisiaj tutaj w Dąbrówce się odbywa. My jako Sokół Dąbrówka Wielkopolska jesteśmy gospodarzami tego turnieju, ale pomagają nam w organizacji Gmina Zbąszynek, Ośrodek Sportu i Rekreacji, jak również Sołectwo Dąbrówka Wielkopolska.
Powiatowy turniej piłki nożnej na terenie gminy Zbąszynek to już taka tradycja, organizowany w różnych formułach i na halach sportowych, i na boiskach otwartych. Bardzo się cieszę, że jest kontynuowany przez Klub Sportowy Sokół przy współpracy i gminy Zbąszynka, gminy Zbąszynek i Ośrodka Sportu i Rekreacji i sołectwa w Dąbrówce. Są też prywatne firmy, które wspierają to przedsięwzięcie. Bardzo fajna inicjatywa, kameralny turniej w formule tak naprawdę trochę zabawy. Ta końcowa klasyfikacja nie jest nigdy najważniejsza, także bardzo się cieszę, że szkoły tutaj do nas przyjeżdżają i możemy się spotykać właśnie tutaj na obiektach sportowych w Dąbrówce Wielkopolskiej.
Ten turniej rozgrywany jest w kategorii szkół podstawowych, czyli są brani pod uwagę uczniowie, którzy są w klasie czwartej do klasy ósmej. Akurat w naszej szkole klasy ósmej nie ma, więc najstarsi są uczniowie z klasy siódmej, ale to jest tak naprawdę turniej, który jest dla zabawy, więc czy tutaj jest trochę ktoś młodszy, starszy, to już chyba takiego dużego znaczenia nie ma.
I turniej jest fajnie zorganizowany, boisko jest super, no i pogoda dopisuje i grunt, że dzieciaki się fajnie bawią.
Jesteśmy tuż przed wakacjami, więc takie zajęcie dla młodzieży to świetna oferta, tym bardziej, że jesteśmy już w większości po radach pedagogicznych, także cała szkoła tłumnie przyszła po to, żeby kibicować swoim kolegom, koleżankom z drużyn piłkarskich. Mamy zarówno chłopców, jak i dziewczynki. Kilka ich się też pojawiło dzisiaj w Dąbrówce Wielkopolskiej.
Myślę, że troszeczkę no, jest to jedyna na takiej małej wiosce jak Podmokle, jedyna alternatywa dla dziewczyn, bo oprócz piłki nożnej to nie ma żadnej innej dyscypliny i jak ma zainteresowanie, no to z chłopakami też w piłkę gra.
No dobrze, jest bardzo niekomfortowo jako jedyne dziewczyny.
Mnie się wydaje, że sam udział fajna zabawa, a miejsce jest drugorzędną sprawą.
Nieźle, czasami mogę ktoś mnie popchnąć i od razu się wywracam, ale to mi nie sprawia trudności, po prostu robię to, co mogę.
Na pewno duża rozrywka dla uczniów.
Przykład ja to Po prostu lubię piłkę, jakoś oglądam też to i jakoś kiedyś też grałam, miałam przerwę i no tak jakoś wyszło i też treningi dużo dają mnie, że nie zawsze muszą chłopacy być lepsi od dziewczyn.
Ja zdobyłem 5 bramek. Gra mojego zespołu na pewno mogłaby być lepsza w defensywie, ale jest dobrze.
To było tak, że mój tata zaczął trenować jedność i nagle zaczęłam po prostu trenować z nim i powołał mnie raz do kadry pierwszych powołań, no i tak jeździłam, jeździłam, no i weszłam.
Gram w piłkę od pierwszej klasy. Ostatnio we wrześniu dołączyłem do ZAWS Zbączynka. Piłka nożna dla mnie znaczy dużo wiele. To jest moje praktycznie życie. Tylko lubię w to grać. Mój najulubieńszy sport. Taki.
Nie ma za dużego poziomu na tych szkolnych turniejach. No i cóż, no szczęśliwy jestem, wszystko wygrane.
Dużo to sprawia radości. Na przykład jak kiwasz wszystkich i strzelasz bramki, to jest bardzo fajnie, to się czujesz wtedy.
Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zbąszynku.